Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim realistycznym, powiedzmy, ranczu Wewi. No, jak ostatnio się podziało w roleplayu, tak, Hakamada <laughs> była w ciąży z Whitbearem i oto mamy takiego ładnego źrebaczka. Nie wiem jeszcze, jak go nazwać, także niech będzie Zenek, nie? Żeby było śmiesznie, więc mamy Zenka. Tutaj podąża sobie dzisiaj za Hakamadą. I w dzisiejszym odcinku sobie jeszcze trochę tutaj dokończymy te rancho. Tak ono wygląda z rzutu ptaka następująco. Tam w ogóle mamy wioskę villagerów. No może ukształtowanie terenu nie jest 1 do 1, aczkolwiek myślę, że i tak czy siak tutaj te rancho ujeżdżalnia jest. I nie wiem, czy już tutaj robić ten płot tam dalej, bo co się okazuje, proszę Państwa, że będę swoje rancho przebudowywać, tak? Dobrze powiedziałam. I te całe ogrodzenie, co tutaj jest, będzie przeniesione tutaj, przez co będę miała tutaj więcej miejsca na wyciągnięcie ujeżdżalni. Ona będzie jeszcze, jeszcze większa. No ale to myślę, że dzisiaj nie zrobimy, to będę się sugerować, jak już ogarniemy sobie tam wszystko. I dzisiaj w planach mam co? Dzisiaj w planach mam zrobić jakiś parkour. Zobaczymy, może tutaj zrobimy jakiś parkour. Niekoniecznie to musi być parkour taki, wiecie, skokowy na ujeżdżalni. Może to być na takiej łące też zrobiony. Poczekajcie, ja sobie tylko jeszcze ogarnę tutaj to wszystko. Nie wiem, czy ten teren sobie równa, czy nie. Chociaż jak jest... Chociaż chyba nie. Jak myślicie? Żeby nie było za łatwo. Żeby nie było za łatwo, no dobra. Żeby nie było za łatwo. Tutaj będzie niestety teterete. I weźmy sobie jeszcze, poczekajcie, tą miarkę. Czy to się nazywa miarka? Tak. <laughs> Dobrze, zapamiętałam. Dawno mnie tu nie było. Wróciłam z obozów jeździeckich. Było bardzo fajnie. I co? No to lecymy, lecymy. Kurde, krowa, co ty? Musimy pamiętać, ustawić sobie... Nie wiem, czy tutaj zaczynamy? Kurde, mnie to denerwują te. Ale nieważne, dobra. Znowu mamy noc, serio? Ja ustawiłam czas, a... What? Nie wiem, o co chodzi, dobra. I dalej mi... Nie wiem, jaki kod jest na to, żeby zatrzymać dzień po prostu w Minecrafcie, a nie, że się zmienia co chwilę.
Może tutaj przeszkodę zrobimy. Ej, dawać, to będzie tak, wiecie, najazd z pagórka i od razu trzeba będzie skoczyć przeszkodę. Na razie zrobimy sobie małe te przeszkody, nie? Na początek dla haki. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu, nie wiem. Zaraz zobaczę, czy to się liczyło od kostki, czy nie. Tak, dobra. Dodaj warstwę. Nic nie widzę. Dobra, uznajmy, że coś tam widzę. I normalnie sobie drąga weźmy. O. Wiecie, i dodaj warstwę. Czy nie? No to jest taka kawaletka bardziej. Dodaj warstwę. I teraz, żeby to takie małe było, nie takie aż... Dobra, czyli kolejny po prostu będzie drąg. I tak. No dobra, tak to się prezentuje. I wiecie, i trzeba będzie tutaj jechać koniem. I challenge, bo trzeba będzie się wybić, przeskoczyć i jechać dalej. Tutaj powiedzmy zrobimy kolejną przeszkodę. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj. Okej, dodaj warstwę. Najgorzej, że tego nie widać tutaj, jak ja dodaję warstwę. Więc dziwnie to zrobili kreator przeszkód, a nie widzę, no, co tam się dzieje na tych przeszkodach. No dobra. Kawaletka. Może co innego teraz. O, może coś w ten desen. O, dobra, zróbmy taką różową. <laughs> Nie, to będzie hit sezonu. Parkour normalnie na tym. Zamiast na ujeżdżalni to na łące jakiejś, nie? Ale dobrze, dobrze, dobrze. Będzie trochę zręcznościowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam nadzieję, że cieszycie się, że jest... Co? Dobra, dobra. Cieszycie się, że jest... Co? Minecraft w końcu. A, bo ja dodaj warstwę. I tutaj damy sobie już taką bardziej krosową. O, może żółtą. No dobra, pięknie. Będę musiała komandzie tam checkpointy dawać. <laughs> Checkpoint, nie checkpointy, co ja gram. No. Żeby zwiększyć jej tą skoczność i wszystko inne.
Dobra, kolejną sobie ustawmy tu. Co to za koń? O, jakiś dziki kuń do nas przyszedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Pomyliłam się pewnie, zobaczmy. Ja nie pomyślałam. Kurde, koniu! On do nas przeskoczył. A, bo to... Ha, ha! Dobre, dobre. Czyli gdzie to jest? A to się wtopiło po prostu w to. Dobra, to tu będzie po prostu zwykły drąg, takie ło. Takie ło będzie. No i mamy 4 przeszkody generalnie. Myślę, że one są dziwnie bardzo ustawione, no ale to cóż. XD. Nieważne. Dobra. Nieważne. Tu jeszcze bym zrobiła takie, wiecie, na skos, ale chyba nie można takiego czegoś zrobić. Nie można, ale ja zrobię. A co tam, nie? Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj warstwę. Dobra. Okej, i no i po prostu będę sobie robić różne sekwencje. Według tego mogę jeszcze nawet tutaj jakąś przeszkodę dać, żeby tu też nie... Ej, z rów można zrobić jeszcze. Właśnie. A może to być taka przeszkoda, że po prostu koń wskakuje? Ej, faktycznie. Mogę takie coś zrobić. Bo faktycznie na krosie jest takie coś, że jest takie mini kałuża, jeziorko zrobione. I po prostu, wiecie, po przeszkodzie koń wskakuje do wody i biegnie dalej, nie? Tylko tutaj to ja bym musiała jeszcze zrobić takie trochę płaskie. Zaraz tu zrobimy cross country, panie. No dobra, jak powiedzmy, że jak tam mogę skoczyć, tutaj, najadę na tą przeszkodę i tu jakoś to trzeba zrobić. Tylko jak? Dobre pytanie. No tak nie może być. Tak fajnie by było, ale też... Kurde, nie można.
Czy jednak tak by było najlepiej? Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde mol, co ja tu kminię w ogóle? No to przecież jestem. O, patrzcie, teraz nie działa mi. Co tu jajko robiło w tyfy? No teraz to mi nie działa, no co za knypki. No wiecie co? No patrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i dobrze było postawione. No i co? No, właśnie. Teraz jaką to przeszkodę? Tak, żeby koń widział, czy... O, mur. <laughs> Haha, mur damy, a co tam? Dobra, ale tutaj na przykład... O. O, dobra, takie coś. Takie coś. No i mega, nie mam pojęcia, jak ja to zrobię. Na przykład po przeskoczeniu tej przeszkody <laughs> jechać tak. Tutaj z górki, tu trzeba będzie skoczyć, tu przeskakujemy, tu lecimy dalej. Dobra. Tu możemy zrobić na wylecie kolejną przeszkodę od razu, którą trzeba będzie skoczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, i sześć, ok. No i będzie. Tutaj dodamy sobie jakąś... O, taką zwykłą i tutaj lecimy dalej i tu na przykład trzeba będzie zakręcić, tak koło zrobić i tutaj będzie przeszkoda i na powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hurra, nie denerwuj mnie. Cyk, cyk. Dodaj warstwę.
Coś, czego jeszcze nie było. Niech będą te kwiatki. O, będzie. No i tu robimy koło i lecimy tu. Potem tu skaczemy. Tu możemy jeszcze jedną przeszkodę zrobić. Parkour jak ulał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ło, nic nie widać. Księżyc idzie. O, co ja piszę? To jest jak się chce się szybko wszystko. Nie denerwujcie mnie, no. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O. Dodaj warstwę, dodaj warstwę, nie? Nie, myślę, że tego jeszcze nie będziemy skakać. O. Ej, tej przeszkody nie widziałam. O. Ty, mega. No i kurde, mamy taki trochę parkour crossowy. Można by ująć. Zobaczymy, jak Hakmada się spisze. Gdzie jest Haki? O, źrebaczek jeszcze nie urósł. Dobra. Nie wiem, czy będziemy skakać ze źrebakiem, czy bez. Będziesz musiał zostać, Zenek, niestety. Czy jesteś za, czy nie jesteś za? Ja shifta. Dobra, idziemy teraz po co? A w sumie nie idziemy, bo mogę... Nie ten przycisk, nie ten przycisk. Mogę tutaj wziąć derkę, wywaliłam. No pięknie, Haki, wyglądasz, cudownie. Ciekawe, czy zmieni maść, jak dorośnie, czy będzie taki sam. No fajnie, kupę zwaliła jak zwykle, jak zwykle, Haki. Dobra. Siodło. Siodło, siodło. Wszyscy mówicie mi, że na samym dole powinny być zwykłe siodła. Tutaj mamy neterowe. Tu jest czarne, westernowe. Widzicie, tu wszystko jest westernowe. Tu mamy też westernowe. Tu mamy westernowe. Tu mamy przygodowe i tu mamy przygodowe. Więc nie wiem, gdzie jest... Tu jest miedziane i szmaragdowe. No to nie ma tutaj klasycznych siodeł niestety. Świecące. Może weźmy sobie te przygodowe, tak zwane. I teraz tak, czaprak. Co ja piszę? Czaparararara. <laughs> Okej. Popręg.
Popręg żółty, wszystko żółte musi być, panie. Owijki, szkoda, że nie ma ochraniaczy, ale owijki muszą być, chociaż... A te angielskie, a te... O, angielskie, dobra. Angielskie i ogłowie. A ogłowie jest po prostu ogłowie. Westernowe, tak? Nie, czarne angielskie ser. A czemu ja nie wiem? Ha, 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 ha. Nie podoba mi się to. Czarne. Zobaczymy, jak w czarnym wygląda, jak w żółtym. Cwaniacy. O! Jeszcze jest napierśnik. Napierśnik. I też jest westernowy, czarny, przygodowy. Nie ma klasycznego. Co? Nie, nie. Akmada. Ty mnie nie denerwuj. Pokaż, jak wyglądasz w czarnym. Okej. Czy to wygląda tak samo? Pokaż. Pokaż się. To tak samo wygląda. Czy tutaj ma po prostu jakieś żółte zdobienia? To ja myślę, że to lepsze. Cyk. Teraz siodełko. O, siodełko brązowe, fajne. Pięknie. Tylko fajnie, że dwa popręgi i tak czy siak są. Patrzcie, ona... A, dobra, on po kawaletkach myślałam, że ona na źrebaka weszła. Napierśnik i owijki. Aha, to są owijki klasyczne, które nachodzą na kopyta. Co to jest? Dlaczego ona ma na kopytach te owijki? Ty, ale nauszniki są. A w tamtych chyba nie było. Nie, były nauszniki, nie. Były, nie były, były, nie były. Nie pamiętam. Dobra, czy jesteś gotowa? A, jeszcze nie. Point, jak to się nazywało? P, O... Pod wodą. Nie, nie, ten co tam ma, jak to się zwie? Potion, właśnie. Potion all. All to znaczy wszystko. I normalnie nie musicie się męczyć, że tam jeździć na tym koniu, bo on, wiecie, na początek bryka, skacze, lata, nic się nie chce cudować. A tak dacie potiona, chwilę poczekacie i będzie pięknie.
No trzeba się troszkę namęczyć. A źrebakowi się da? <gasps> O kurde. Koniu! Patrzcie, jaki dziad. Co się zawiesiło? Poczekaj, odejdź mi, odejdź mi, źrebaku. Nie. Nie da się jednak. Coś się zbagowało i myślała Komanda, że ja w nią to zrobiłam. Ja się sunę. I tak, generalnie można stać i 5 minut dawać, bo tutaj jak się wszystko już zwiększy na full, nie? Czekajcie. O. To. Mylą się przyciski. To. Tutaj jeszcze będzie więź się wam zwiększać cały czas, nie? 15. To jeszcze? Ja pitole. Ja będę teraz tutaj nawalać, słuchajcie, 5 minut myszką, dawaj Zenek. Nie ma czasu, bo ja będę teraz parkour skakać. Na tobie. Jeszcze potem weźmiemy się za odcinek zajeżdżanie Wilbera w Minecrafcie, co wy na to? Tak na szybko wymyśliłam, przecież to będzie hit sezonu, nie? Ja nie mogę. Ale i tak nie mogę się doczekać, naprawdę, jak pierwszy raz na niego wsiądę i znowu doznam tego uczucia pięknego, jak pracuje się ze swoim koniem od źrebaka i potem się samemu zajeżdża go i pierwszy raz samemu się na niego wsiada z jeźdźcem i on reaguje w sposób taki, że ma totalnie gdzieś, czy na niego siądziecie, czy nie. I tak będzie szczęśliwy. Dobra, Haki, już. Bo ja nie mam czasu, dobra? Już? Pokaż, ile masz. Dobra, dobra, jest dobrze. Jump 5, więc jest dobrze. Tutaj ta więź, czy co to jest? 5 na 9. Okej. Zenek, Zenek, cię nawet nie widać, Zenek. Zostajesz tu, przykro mi. Kurde, nie ten przycisk, ja już się do innych gier przyzwyczaiłam, nie? A co ty tak marnie, Hakamada? O, dawaj tutaj, jumper. Pięknie, ej. Patrzcie, mamy pieska. Do nas piesek przyszedł. Piesiu. Dobra, dawaj kusem. Lecimy i sprawdzimy ten parkour. Czy da się w ogóle jako tako go przejechać, czy nie? Muszę kod wpisywać? Muszę. Kurde, nie ten przycisk.
I jest ustawione? Jest, dobra. No to zaczynamy. Co, z kłusa skaczemy najpierw czy z galopu? Dawaj z galopu. Ty, dziki koniu! No i masz ci, babki, seranie. Nie skacze koń. Sprzeciw, hakamady. Patrzcie, no. No i dlaczego nie, koniu? No i patrz. No a teraz poszłaś. No i mnie nie denerwuj. Jedziesz. O, brawo. Bravissimo. Nie, będziesz skakać do... No, pięknie. No nie, no dawaj. <laughs> Uuu, nie w tą stronę! Co tu się dzieje? Dobra. No, no, no. Pięknie, koniu. Dobra, da się ten parkour skakać, tylko Hakamada musi tutaj ze mną zacząć współpracować, bo tak to się nie dogadamy. No patrzcie. No nie, chyba będę musiała jeszcze raz zwiększyć jej tą więź, bo no nie chce mi skakać tych przeszkód. Co mam ci kawaletki ułożyć? No nie rób siary, no wiesz ty co. Proszę cię, Haki. Okej. Skakujemy jeszcze raz. Będę tak co chwilę robić, dobra. Ej, ale ta przeszkoda będzie fajna, nie? No! Pięknie! Super, brawo. Co tam, że... O, z galopu. No patrzcie, z galopu dziad nie chce. Wow! Ej, to mi się udało teraz. To nam się udało akurat, okej? No i znowu nie chcę, no i znowu. Ona ma coś z tym, że jak z galopu... Z galopu nie chce skakać. O, tak to skacze na 5 metrów w górę, nie? Pięknie. Ale przynajmniej już wiem, że się ten parkour nadaje, tylko będziemy musiały ćwiczyć. Mhm. Bo jeszcze tutaj odmawia posłuszeństwa mój koń. W pewnych momentach. Dawaj, dawaj, teraz będzie ładnie. No nie denerwuj mnie. <laughs> A.
O kurde mol, nie tak szybko. Czy jednak faktycznie lepiej kusem? O, no i pięknie, można, można. Lepiej może kusem się najeżdża, no nie. Absolutnie. Szkoda, że jeszcze tego sterowania tak nie zrobili, że ten koń się wygina, ale spokojnie, no ja wiem, że to Minecraft, nie? Co ja mam oczekiwać? Tu ładnie było. Dobra. Pięknie. Jeszcze sobie tryb zmienię na taki, żebyście widzieli tu. Co tam bez kasku, a jakże inaczej. Ustawienia dam na pro. I pięknie. Nie mam pojęcia, czy ogarnę to sterowanie. Właśnie. Tak nie za bardzo. Tak nie za bardzo ogarnę z wami te sterowanie. Czekajcie. O, a teraz spróbujemy. Nie ma opcji. To jest challenge accepted. Ja nawet nie wiem, co ja mam klikać, nie? O, wow! Dobra, skusa. Dawaj. Okej. Tu jeszcze w ogóle nie dość, że musicie wymierzyć to wszystko. O, tu by było pięknie. No co? No, dawaj. <laughs> Pięknie. Ja się cieszę, że to Minecraft. O, może w ten sposób spróbujemy. Pięknie. Ale kusem jest jakoś łatwo, faktycznie. Dobra. Uhu! Nie, tu już odmówiła. No pięknie. Dobra, wracamy, proszę Państwa. Parkour udany. Parkour udany. Dajcie mi ten tryb POV, bo ja też sterować nie umiem tym koniem. Mylą mi się przyciski wszystkie, jak lecą. Tutaj w ogóle jak chcecie przyspieszyć na tym koniu SWEM, to musicie H kliknąć, nie? A G zwalniacie. H przyspiesza.
Wyraziła sprzeciw. Na bombę! <gasps> O matko jedyna! Czy to jest Zenek? Wow, Zenek! Dobra, no to widzicie, z Wilbusia i Hakamady powstała taka dziwna maść. To jest maść deryszowata. Wytyfy. Krzywa blond, ogon też. Tutaj co jest grane w ogóle? Tak średnio bym powiedziała, tak średnio Zenek. Dobra, no ale już trudno, niech zostanie. Śreba Hakamady Wilbera, który okazał się ogrem. Ściągamy i co? No i tyle w dzisiejszym odcinku. No i znowu, a dobrze. A fajnie, jak popręg właśnie, to jest dobre, jak popręg ściągniecie i będziecie na koniu, to od razu automatycznie was zwala z tego konia. No bo wiecie, no siodło nie jest przymocowane i hop, <laughs> i się po prostu zsuwacie z tym siodłem. Pięknie, superancko, Wilbur. Gdzie ty idziesz? On już idzie na pastwisko. Tam kura mi wlazła sąsiada. Nie, nie. Dobra, ja wam otwieram konie, idźcie na pastwisko. Dziękuję za super parkour, za jazdę. Tutaj mi już też oszczali ujeżdżalnię. No ja pierdzielę, żyć nie umierać, po prostu żyć, nie umierać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie dawać propozycje, co następnego nagrać. Czy robimy roleplay, czy takie właśnie luźne jakieś odcinki jak teraz z tego rancha, czy może coś innego wymyślicie, albo i też nie, jak wolicie, jak wam się podoba. Ja się z wami żegnam i pamiętajcie o łapce w górę. Pa, pa!